Okej, dobra. Nowości w Javie trzynaście. Komu się udało w ogóle uruchomić Java trzynaście? Pytanie. Mamy tu jakichś programistów Javy?
Na szóstce jesteśmy.
Na szóstce jesteście, no. <laughs> Na moim Macu się nie udało, ale jak sobie wirtualkę z Debianem zainstalowałem, to poszło.
E, godzinę temu się skończył build na macOSa.
No właśnie.
Serio, więc można już ściągnąć go macOSa.
Może, może już będzie, nie? Okej. Czy to, czy to Java, czy sen? Mamy niewiele tych nowości w trzynastce, ale słuchajcie, szesnasty, siedemnasty, tak? Był release Javy. Skąd oni wiedzieli, że my mamy bITconf w ogóle? Nie mam pojęcia, ale się dowiedzieli. Yy, oglądaliście konferencję? To było tam ze dwie godziny. Poprzebierali się w takie zbroje plastikowe, pelerynki. Nie widzieliście tego? Takie miecze plastikowe mieli na scenie. Nie widzieliście? Obejrzyjcie na YouTubie. Javowcy po prostu są szaleni, ale to tak było od początku chyba. Robię taki wstęp, bo mamy tylko trzy nowości, a ja mam czterdzieści pięć minut. <laughs> Od czwórki, no. Legacy Code macie ciągle wszyscy, poinstalujcie nowe. Nie no, ja robię w jedenastce na przykład. Pierwsza rzecz, która jest fajna, znaczy w końcu ją mamy, to jest zwalnianie ze sterty pamięci do systemu operacyjnego w garbage collectorze i to w Z-garbage collectorze, bo oczywiście są garbage collectory, które Shanoho na przykład nie i mamy to. Tam już jest od dawna zwalnianie pamięci, w ogóle super garbage collector, natomiast nowością w trzynastce będzie zwalnianie pamięci ze sterty do systemu operacyjnego. Z-Garbage Collector to tam dwa tysiące szesnasty piętnasty rok, na pewno już wtedy były prace nad nim. Do, w Javie jedenaście nie zwalniał pamięci. Miał tam cztery, cztery terabajty maksymalnie można było zaalokować na, na stercie w garbage collectorze. I od, od Java trzynaście cały cache garbage collectora może być zwracany do systemu operacyjnego na takiej zasadzie, że mamy delaye, czyli mamy przestarzałe paczki, page z, z, w garbage collectorze, jeżeli przekroczą czas życia nieużywane ileś tam, który flagą uncommit delay ustalamy, wtedy są zwalniane do systemu operacyjnego. Oczywiście to jest nowość w tym, w tym kolektorze, ale, ale zwykły G C jeden miał taką funkcjonalność już dawno.
E, no, Z G C jest o tyle, o tyle dobry, że jest strasznie szybki. Tam jest czas time, e, timeoutu, time stopu, to jest tam poniżej dziesięciu milisekund i to oni tam zeszli nawet do czterech, pięciu. Tylko to jest informacja z oficjalnej prezentacji z dwa tysiące osiemnastego roku, że oni zeszli do dziesięciu, pięciu. Teraz jak się to ludziom w końcu uda pouruchamiać i zrobimy testy, to się okaże, czy, ale, ale na pewno, na, na pewno te, te poniżej tych dziesięciu będzie. E, Zobaczymy, jak sobie będzie radził z czasem zwalniania pamięci i czy to będzie takie wydajne, jak mówią, że będzie wydajne. W każdym bądź razie mamy flagę, którą możemy konfigurować. E, czas przestarzenia się paczki e, z, przy uruchomieniu e, J V M-a. E, Dodatkowo możemy, ten mechanizm jest domyślnie włączony w trzynastce, można go wyłączyć flagą Z uncommit. E, I taka uwaga, zawsze mogliśmy ustalać e, minimalny, minimalną wartość sterty na J V M-ie i maksymalną wartość sterty flagami X M S i X M X. E, Jeżeli te flagi będą sobie równe, wówczas żadna pamięć nie będzie zwalniana z garbage collectora, no czyli Java będzie w końcu szybka, a, a pamięci w systemie operacyjnym pewnie zabraknie, jak zwykle. Nie, żartuję sobie trochę, lubię bardzo Java. Teraz mamy szesnaście terabajtów. Możemy zwiększać do szesnastu terabajtów wielkość. W porównaniu z jedenastką to były cztery terabajty. I wprowadzono nową flagę. Mamy soft max heap size, czyli mamy taki wirtualny, wirtualny limit na, na stertę. On jest domyślnie ustawiony na, maksymalny, na, na, na maksymalną możliwą wartość sterty, na X M X, ale możemy ją zmniejszyć i wtedy garbage collector będzie starał się nie przekraczać tego limitu, czyli sterta nie będzie się zapełniała powyżej. No chyba że będziemy mieli out of memory, no to wtedy wyjdziemy poza ten wirtualny limit, no ale nigdy nie przekroczymy, nie przekroczymy maksa. To jest dobre, bo garbage collector będzie szybciej reagował, szybciej odpowiadał, jeżeli nie będziemy dochodzili do maksimum, tylko gdzieś ustawimy się w pięćdziesięciu procentach na przykład. Ale to wszystko zależy od systemu, który budujemy, ale fajnie jest mieć limit wirtualny, żeby nie, nie, nie przeciążać tej sterty całkowicie. Druga ważna rzecz w... A, wracając jeszcze do garbage collectora, ciekawą rzeczą jest to, że oni się w ogóle nie porównują w Oraclu do, do garbage collectora, który zrobił Red Hat. Jak oglądacie zestawienia w internecie, to są porównania ze wszystkimi możliwymi garbage collectorami, ale nie z Red Hatem. No, Shannon Ho jest bardzo szybkim kolektorem. No ciekawe. Chciałbym, żeby, żeby garbage collector Oracla też był, też był taki. Następna nowa poprawka to, e, znaczy poprawka, po prostu przepisali kod e, odnośnie socketów, e, który był mieszaninką C i e, e, i Javy w starej wersji. Teraz już w zasadzie cały ten Socket A P I oparty jest o I O, które mamy w S D K, to nowe. I te osoby, które pracują, te osoby, które, które pracują z, z lekkimi wątkami jak Fiber, myślę, że będą mieli teraz trochę łatwiej. No łatwiej będzie na pewno to debugować, tam już te stosy na breakpointach nie będą takie gigantyczne i ten kod będzie, będzie myślę, się przyjemnie pisało. Próbowałem uruchomić sokety kilka dni temu, to jeszcze na becie było. No niestety tam mi sypało wyjątkami, no ale to pewnie dlatego, że może coś źle zrobiłem, nie wiem. Ale, ale nie udało mi się pouruchamiać tych socketów w każdym bądź razie. Może jeszcze trochę za wcześnie. No, ważną rzeczą jest to, że mamy gniazdo w trybie nieblokującym. Mamy odpytywaną pulę, czyli jak robimy ready, nie będziemy blokowali, nie, blokowali sobie wątku. To jest na pewno, na pewno fajne. I te rzeczy, które widać, czyli switche, zmiany w formatowaniu tekstu, nowy syntaks na switche, zmiany w formatowaniu tekstu i chyba jeszcze coś, być może zapomniałem. Zajmijmy się switchami. No wiadomo, breaki, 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 breaki śmiecą kod. W dwunastce wprowadzono wyrażenia lambda, żeby breaki nie śmieciły kodu, no to przestały śmiecić kod, mamy bardzo fajnie, bez breaków, czytelne, czytelne funkcje anonimowe. Jest czyściej. Jest czyściej. Tak wyglądało to w dwunastce. W jedenastce z kolei i w dwunastce też problem był taki, że mieliśmy scope globalny na branchach, na case'ach. Czyli nie dało się tutaj, gdzie mamy int index dwa, zadeklarować int index znowu zmiennej lokalnej, tak jak w Tuesday. No bo niestety cokolwiek nie zadeklarujemy, ma scope globalny w switchu, co jest, było nieintuicyjne i to zostało zmienione. W dwunastce mieliśmy już scoping wyczyszczony, czyli można już, już jest intuicyjnie, już możemy, zmienne się nie widzą poza blokami case'owymi i to było fajne, dobra poprawka. Natomiast wracając jeszcze do jedenastki, zobaczcie, że aż się prosi w tym kodzie, żeby zwracać wartość. To znaczy trzeba było do tej pory robić taki kod, jeżeli switchem chcieliśmy prze, e, przeparsować pewne rzeczy i ustalić wartość indeks na jakąś ważną wartość, ten kod musiał wyglądać tak. E, natomiast od dwunastki switch jest wyrażeniem, które zwraca wartość, jest prościej i o to chodzi, ale pojawia się to. No, skoro to ma zwrócić wartość, więc jakoś ją trzeba zwrócić i w dwunastce zwracało się ją na breakach. No i Trochę to nielogiczne, break jeden, break dwa. Zostało to zmienione, zmienione w wersji trzynastej. W trzynastce mamy zwykłego yielda do o, zwracania i teraz już nie będzie takich dziwnych, dziwnych, dziwnego syntaksu z breakiem, to się nie będzie myliło. E, oczywiście ten yield też działa w, w blokach kodu. E, no a jeżeli chodzi o jednolinijkowe lambdy, no to nie musimy go stosować. E, I to jest mm, taka poprawka intuicyjna i to idzie w dobrą stronę. Fajnie, że możemy zwracać wartość z wyrażenia, że switch jest wyrażeniem, a nie zwykłym statementem. Fajnie, że już nie mamy break, który robi za returna, tak? Mamy, mamy yielda. I to jest, to jest plus duży. Szkoda, że tak późno, bo, ale o tym jeszcze na koniec, na koniec trochę powiem, ale jest w trzynastce. Text boxy, text bloki. No tak, to też aż się prosiło o zmianę. Te osoby, które pracują dużo z kodem S Q L-a albo pracują dużo, znaczy wpisują S Q L-ki w kodzie javowym, ciekawe dlaczego to robią, ale powiedzmy, że to robią, więc e, albo H T M L-a parsują. No nikt tego nie powinien robić, ale wszyscy to robimy, więc jest niewygodnie, bo mamy znaki końca linii, mamy plusy, trzeba to wszystko tak pisać jak u górze, jak na górze, żebyśmy nadal mogli pisać zły kod. W trzynastce wprowadzono ułatwienie w tym celu. Trzy cudzysłowy i mamy piękny H T M L w pliku javowym zaszyty. Gorąco polecam. Naprawdę. Nie, znaczy to jest fajny feature, bo wiele języków to ma, ale yy, robi robotę. To samo ze S Q L-kami, tak jak już mówiłem. Zobaczcie, one są nieczytelne. A teraz przeglądacie sobie kod Javy, macie, nie? Czytacie jedna metoda, druga, fory, ify, while, a tu piękna S Q L-ka wyskakuje w trzysta piętnastej linii. Idealnie. Yy, żarty żartami, ale to jest kierunek dobry, żeby te stringi w ten sposób budować. Na pewno, na pewno na plus. Tak naprawdę głównym powodem, żeby to zrobić, bo sobie tak żartuję troszkę, ale było osadzanie, osadzanie JavaScriptu. Znaczy parsowanie JavaScriptu, tak? I, i wykonywanie JavaScriptu z, z engine'a, z języków skryptowych, no to na pewno trochę, trochę ułatwia. Ale też powiecie pewnie, że to zły kod, bo przecież można było ten kod wczytać z pliku i tutaj do tego equala podać i niekoniecznie go wpisywać w kodzie Java. No ale okej. Okay. <clears throat> Fajną poprawką jest to, że mamy, nie musimy już statycznej metody do formatowania używać, nie? Tak jak jesteśmy przyzwyczajeni tam na górze do formatowania stringów, do wstrzykiwania kontentu w, we wskazane miejsca. Mamy teraz metodę instancji, nie metodę statyczną, tylko metodę instancji, e, która nam bardzo fajnie sformatuje, e, sformatuje, e, sformatuje stringi. E, drugą fajną metodą, na którą warto zwrócić uwagę, e, jest metoda, e, która inteligentnie nam powycina niepotrzebne wcięcia. Znaczy usunie zbędne spacje, ale zachowa hierarchię wcięć. Tutaj kreskami po, pozaznaczałem, nie wiedziałem, jak to zrobić, pozaznaczyłem kreskami spacje, nie? Zobaczcie, że jak wytniemy, wytniemy spację, to pierwsza znika, ale druga zostaje. No nie, zachowujemy wcięcia. No nie poradziliśmy sobie z podwójnym n-em, ale od tego jest następna metoda, <clears throat> która będzie nam dobrze już tłumaczyła wszelkie sekwencje ucieczki i mamy już fajnie zrobione entery, przejścia do nowej linii. Jeżeli, to są nowe metody, jeżeli to połączymy wszystko razem w takim chainowym wywołaniu, no to dostaniemy, tutaj chciałem jakoś zaznaczyć, że, że tutaj jest początek pliku, tekst, początek linii, prawda? Mamy fajnie sformatowany tekst, dobrze rozpoznane, dobrze rozpoznane znaki ucieczki. Myślę, że się przydadzą.
Można stripować w części, na przykład z trzech spacji dwie.
Jeszcze raz.
Czy można zestripować tylko część na przykład spacji? Żeby się dostosować na przykład do, do, do podsekcji w YAML albo coś takiego?
Tak. Tutaj podałem proste przykłady. Słucham. Ok. To są najważniejsze nowości. Tak naprawdę jakby się zagłębić w A P I, tam głębiej, to zmian, zmian w metodach jest wiele. I w socketach mamy, mamy nowe metody, i w ogóle w stringach też mamy więcej metod. Jak przejrzymy sobie cały, cały raport zmian, to jest tego dużo, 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 ale są to drobne rzeczy. Z, z góry wygląda to tak, jak przedstawiłem, i oni na konferencji opowiadali o tym dwie godziny. Mi to zajęło dziesięć minut. Ale słuchajcie, nie, ważna rzecz jest taka, że Oracle się zadeklarował, że będzie przez cykl wydawniczy będą mieli, będą mieli prawdziwy cykl wydawniczy. Czyli że nie tam kto rano wstanie, to wymyśli, kiedy będziemy robili release'a, a, tylko ustalili sobie sześciomiesięczny cykl wydawniczy.
I co sześć miesięcy będą wprowadzali nowe wydania. I to jest ważne według mnie, bo może w końcu zmiany w Javie będą postępowały jeszcze szybciej. Wy mówicie, że w czwórce pracujecie, tak? To może niepotrzebne, ale naprawdę to ustrukturyzuje pracę. I, i, i myślę, w Javie już jest dużo, znaczy Java w pewnym momencie odpuściła. Jak nie było wyrażeń lambda, no to naprawdę ludzie narzekali. Znaczy, no bo wy w czwórce pracujecie, to, ale, <laughs> ale naprawdę to było źle. Mamy wyrażenie lambda, dużo rzeczy się poprawiło i poprawi się jeszcze więcej, jeżeli oni faktycznie będą co sześć miesięcy się rozliczali z pracy, którą robią. I myślę, że to jest krok w dobrą stronę. Chciałem wam jeszcze na koniec zwrócić uwagę trochę. To jest zdjęcie z artykułu, który na blogu siedemnastego czy szesnastego, dzień przed releasem, umieścił szef developmentu. Tutaj jest link z Oracla, w którym pokazał nakład pracy, kto ile pracy włożył w Java. Zobaczcie, mamy S A P-a, mamy Red Hata, mamy nawet Amazona. Tutaj taki jest mały Amazon. O, Amazonik taki, tu. Amazonik. Tu jest firma na, na J, ale nie wiem, która to jest, na J. Widzicie coś? A jest, JetBrains. A, no tak. O, no, no. Co, nie mogli się doczekać, coś sobie poprawili. Yy, ale S A P bardzo dużo, proszę zobaczyć. No, Google też trochę. Yy, no Red Hat to wiadomo dlaczego, tak? Oni mają cały stack javowy, więc, więc mają w tym, w tym interes, yy, żeby pracować. Yy, bo podobno Java umiera, tak mówią, nie? Ale nie wiem, tak jak na was patrzę, to całkiem dobrze wyglądacie. A chyba nie. Słucham? Coraz starsi, nie? No. Ale słuchajcie, patrzcie, to jest ze Stack Overflow. Statystyki, no może nie tego, jak jest popularna Java, tylko jak ludzie rozwiązują problemy w Javie. Java jest na niebiesko. Okazuje się, że w Javie coraz mniej szukają informacji, znaczy wszystko wiedzą. Wszystkie pytania już zostały zadane, no nie? A teraz oni będą mieli sześciomiesięczny cykl wydawniczy. To to będzie rosło. To nie ma bata. Spotkamy się za rok, nie wiem, to zobaczycie. Będzie rosło. Ale zobaczcie, tak samo jak w P H P, Java jak P H P. Wszystko już wiadomo i to pewnie ci sami ludzie, nie? Już nie zadają pytań. JavaScript wzrósł, no bo się pojawił Node kropka J S, a Node kropka J S ma bardzo dobry garbage collector. W tym się pisze świetne aplikacje serwerowe. Nie żartuję. I yy, tylko jest problem z frameworkami do mikroserwisów, bo trzeba to sklejać, tam hydrę, coś, brać dużo tych takich małych projekcików. No nie ma takiego Springa na przykład. Albo, no nie? Tylko trzeba brać cały ekosystem rzeczy, żeby zrobić porządne usługi mikroserwisowe.
Do autentykacji trzeba wziąć co innego, do, do cache'owania co innego, do warstwy bazy danowej co innego, ale bardzo fajnie to działa. No i oni mają cykl wydawniczy bardzo o, częsty i im ciągle rośnie. Przynajmniej w Stack Overflow. No. A ludzie patrzą na to jak na trendy w sensie popularności języka, nie? A to jest jakby, zobaczcie, C Sharp to ten zielony. To nie jest tak, że C Sharp jest mało popularny. To po prostu tak dobra jest dokumentacja Microsoftu, że ludzie w ogóle informacji w internecie nie szukają. No nie? Ale laicy sobie tu wchodzą na te wykresy i mówią, ojej, nie będę się uczył C Sharpa. Przecież jak ja się nauczę C Sharpa, to pracy nie znajdę. A to nie o to chodzi. Właśnie będziesz miał pracę wygodną i niestresującą, bo wszystko znajdziesz w dokumentacji, a nie na Stack Overflow. Mm. Tak to by wyglądało. Słucham? No i Python oczywiście, to z uwagi na to, że wszyscy się machine learning uczą. Eee, słucham?
Pisz mi nie działa, pomóżcie, zapomniałeś spacji.
<laughs> Zapomniałem spację. Ale wiecie co? Nie, nie, bo ten Python to jest nie bez kozery. Eee, zwróćcie uwagę, co się dzieje. Cofnę się trochę do tych switchy. No może niech będą te, bo są najmniejsze. No switche, switche są jakie są, ale zobaczcie, co się stało. Zniknęły te nawiasy. To tak jakby połowę, jakby połowę serca Javy zabrać. Nie? Nie ma tutaj tych nawiasów. Przecież tak jak w, było kiedyś w C, w C plus plusie i w normalnej Javie, takiej prawdziwej starej czwórce, nie? Przecież to o to chodzi, żeby zrobić te nawiasy i potem zastanowić się, bo to dwie szkoły były. Jedni robili po tym nawiasie linijkę odstępu, inni nie, kłótnie na projektach. Bo jeden zrobił sto plików i zrobił linijkę odstępu, a potem mu drugi zreformatował to i takiego commita walnął, mu w statystyki poszło, a tam white space'y pokasował, nie? Ale to jest całe serce Javy, to ludzie od dziewięćdziesiątego któregoś roku tak pracują, nie? I im skasowali te, te, te nawiasiki. To już jest prawie Python. Jeszcze tylko, jeszcze tylko to skasują. Dlatego uczcie się Pythona. Ja nie umiem, ale ja stary już jestem. Uczcie się Pythona, ale uważajcie, bo mimo wszystko Java jest cały czas, wczoraj sprawdziłem, Java jest cały czas na pierwszym miejscu, Python dopiero na trzecim, a C to przez te embedy chyba jest na, na drugim. No widzicie, można się pośmiać, jedni pracują w czwórce, drudzy nie mogą trzynastki uruchomić, innym się nie kompiluje kod w dwunastce, bo Jenkins coś psuje, ale zobaczcie, cały czas jesteśmy, jesteśmy na topie, na pierwszym miejscu i myślę, że, że na tym pierwszym miejscu pozostaniemy. No chyba że nas P H P przegoni. Dziękuję bardzo.